Podczas gdy w jednej z sal szkoły podstawowej numer dwanaście wykonywano pierniki, na szkolnym korytarzu można było usłyszeć świąteczne utwory. Wszystko za sprawą szkolnego chóru, który przygotowuje się do świątecznego występu.
No tak śpiewamy, przygotowujemy się już oczywiście do świąt, ale przed nami też konkurs, regionalny konkurs kolęd i pastorałek, dwudziesty raz już w Bełchatowie.
Wasza grupa jaki utwór przygotowuje? No i proszę mi powiedzieć, jak długo trwają prace nad opracowaniem tego materiału?
No troszkę trwają, ponieważ jesteśmy chórem, który stara się już śpiewać trzygłosowo, więc przygotowanie utworu no to, to, nie, to czasem jest kilka tygodni, kilka tygodni, czasem miesięcy. I przygotowujemy tym razem Graj Dudka Graj, czyli Jam jest Dudka, o może tak, ale mamy w swoim repertuarze już kilka kolęd właśnie w takim opracowaniu trzygłosowym, już sześć kolęd udało nam się właśnie dopracować, śpiewać, no a tym razem na konkursie właśnie zaśpiewamy Dudkę.
Na w waszym portfolio tak naprawdę już macie zdobyte tutaj nagrody wysoko w konkursie.
Tak, no powolutku sobie już tak jeździmy na właśnie różne konkursy ogólnopolskie. Byliśmy w Połczynie Zdroju, w Bydgoszczy, w Łowiczu, w Poznaniu. Tak rozśpiewujemy się. Byliśmy również na konkursach w Łodzi, to mi dziewczynki podpowiadają. No staramy się, staramy się tak zarażać siebie nawzajem i innych pięknem muzyki chóralnej.
Jest.
Pani Agnieszka Brzozowska jest najlepszą nauczycielką od chóru.
Czyli tak naprawdę wszystko idzie bardzo dobrze.
Tak!
A jak wy się czujecie jako tutaj osoby, które śpiewają w chórze? Jak rodzice do tego podchodzą?
Dobrze! Super!
Lubicie przychodzić na próby?
Tak!
A najbardziej chyba cieszą sukcesy.
Tak!
A z którego jesteście najbardziej dumne?
Z Łodzi! Łodzi! Łodzi!
A tam zdobyłyście? Opowiedzcie nam.
Pierwsze, Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. Grand Prix!
Trzeba przyznać, że świąteczna atmosfera na dobre zagościła w tej placówce.